Marcin, tak y, trochę to wyglądało, jakbyście nie wyszli z szatni, jakbyście zaczęli mecz, a zapomnieli wyjść z szatni. Tak czasami się kolokwialnie określa y, takie mecze.
No tak, dostaliśmy dwie bramki na początku, chociaż pierwsza moim zdaniem to, to z kapelusza karny, nawet sam zawodnik Wisły mówił, że, że, że nie było nic, ale no sędzia, sędzia zagwizdał. Widocznie był dwunastym zawodnikiem Wisły. Nie musiał im pomagać, grają o awans, niech sami wygrają, moje jest takie zdanie.
Y, po,
Ale to nie, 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 nic nie umniejsza, że, że niepotrzebnie i głupio straciliśmy te dwie bramki na początku, bo, bo tak się ułożył mecz, że później startowaliśmy tak naprawdę z, dwo, z bagażem dwóch bramek i było ciężko to odrobić, chociaż z boiska moim zdaniem przeważaliśmy i, i byliśmy lepsi.
to tak y, po tych dwóch gongach na dzień dobry zaczęliście grać całkiem niezły mecz. Sporo sytuacji strzeleckich dzisiaj stworzyliście, tyle że w przeciwieństwie do poprzednich spotkań rozgrywanych tu w Legnicy, no, brakowało trochę szczęścia, trochę skuteczności. Jak, jak to oceniasz?
No dokładnie, no to już jest drugi mecz, w którym mamy sytuację w Chojnicach, przegraliśmy trzy zero i też mieliśmy trzy sytuacje przynajmniej stuprocentowe. Tutaj moim zdaniem było przynajmniej cztery, gdzie powinno przynajmniej dwie wpaść. Nie wpadły i, i gdzieś się zaciliśmy, można powiedzieć, gdzieś trochę tego szczęścia brakuje. Wcześniej wpadało praktycznie większość sytuacji, teraz nic nie wpada, trzeba to zmienić. Mamy tydzień do pracy przed kolejnym meczem i trzeba to poprawić.
Czy dwie porażki ligowe z rzędu to jest jeszcze za wcześnie, żeby mówić o jakimś kryzysie formy, czy, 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 czy to już można coś się niepokoić?
Znaczy kryzysie, no gdybyśmy tutaj wykorzystali chociaż dwie sytuacje, byśmy mieli remis, przegrywając dwa zero, ale czy kryzys? Nie, no trzeba poprawić po prostu skuteczność w następnych meczach, wziąć się za siebie i, i, i strzelić tą pierwszą bramkę na przełamanie, a później już pójdzie.
Jeszcze cię zapytam o sędziego, bo trochę krytycznie go oceniłeś pracę arbitra. Sporo kontrowersji wywołała sytuacja w pierwszej połowie, kiedy tam Tadas Labukas był faulowany, gwizdek sędziego milczał w polu karnym.
No niestety gwizdek sędziego milczał w sytuacjach dla nas, a dla Wisły Płock nie. I to mnie martwi.